Witajcie w kwaterze zmieleni kropka p l. Witajcie w kwaterze Zmielonych.
Witajcie w kwaterze zmieleni kropka p l.
Witajcie w naszej kwaterze.
Nie przewróć się.
Akcja zmieleni kropka p l przede wszystkim po...
Wchodząc...
A to, to jest tak dobrze, że ona jest z dołu?
Tak.
Tak, tak?
Wchodząc na adres, nie ukrywamy jednak, że
Ponad czterdzieści tysięcy osób uczestniczy w naszej... Bez sensu.
Efekt J O W będzie serwisem internetowym. Uh! Efekt <clears throat>
Dobra, to będzie dobre. Co potem powiedzieć?
Efekt J O W to swoista,
Co potem powiedzieć?
ale przede wszystkim mamy dla Was, przygotowaliśmy dla Was, nie, mamy dla Was
Proszę, jakiś sprzedałem dużo.
pinki, koszulki.
Tak? Jeszcze?
Dołącz, podejmij wyzwanie.